Możliwość przyjechać tutaj i pokazać Państwu film Prezydent. To, jak Pan mówił przed emisją tego filmu, jest film, który ma przywrócić pamięć o Lechu Kaczyńskim i pokazać jego w zbliżonej przynajmniej do rzeczywistości, w zbliżonych proporcjach i troszkę przeciwstawić się temu wszystkiemu, co o Lechu Kaczyńskim Polacy mogli słyszeć przez całe ostatnie lata i w tej chwili czasami jeszcze słyszą, bo ten przemysł pogardy jest od czasu do czasu ciągle obecny. To jest czwarty film, który miałam możliwość współrealizować po Mgle i Pogardzie oraz Przebudzeniu, teraz film Prezydent. Z Jarkiem Rybickim pracowaliśmy też razem przy filmie Przebudzenie. Nie wiem, co powiedzieć Państwu. Najlepiej będzie, jak będziemy odpowiadać na pytania. Jarku.
Ja też chciałem podziękować Państwu za to, że zechcieliście poświęcić swój czas i ten film obejrzeć. Film, tak tylko krótko, my pracowaliśmy przez równo rok nad tym filmem i była to fascynująca praca, zwłaszcza w momencie poszukiwań materiałów archiwalnych. Były takie próby wcześniej podważania roli Lecha Kaczyńskiego, nawet wręcz na przykład podważania jego obecności podczas strajku w 80 roku. I nie było takie oczywiste, nie było łatwe dotarcie do tych materiałów. Nam się udało znaleźć, mam nadzieję, interesujące fragmenty, które pokazują młodego Lecha Kaczyńskiego. Udało nam się też namówić na udzielenie, znaczy na udzielenie wypowiedzi osoby, które do tej pory się nie wypowiadały, a były bardzo w bliskiej, bezpośredniej relacji z prezydentem Lechem Kaczyńskim. To jest pani Zofia Kruszyńska-Głos, która po raz pierwszy w naszym filmie opowiada swoją historię, swoją pamięć. Nie wiem, czy te napisy były czytelne podczas projekcji, dokładnie co do osób, które tam występowały, na przykład osoba Włodka Resiaka, to jest operator filmowy i fotograf prezydenta Kaczyńskiego, który też go znał jeszcze z lat wcześniejszych. Czy wreszcie pan minister Maciej Łopiński. Wspominam jego dlatego, że za wyjątkowo cenne uważamy w początkowej sekwencji filmu próbę rekonstrukcji przemówienia, które prezydent Kaczyński miał w planie wygłosić w Katyniu, bo nie usłyszeliśmy nigdy tego przemówienia i to jest właściwie jedyne takie świadectwo, jak ono mogło wyglądać i że to, co też pada w filmie, że prezydent chciał stwierdzić bardzo mocno, czym był Katyń, że to było ludobójstwo, ale też, że w prawdzie można odbudować bardzo wiele. To tyle, dziękuję.
I tak do pytania.
Ja chciałbym, Witold Zych, mieszkaniec Tarnobrzega, chciałbym tak troszkę też przede wszystkim podziękować Państwu za ten wspaniały, wzruszający film. Dla mnie największe dla mnie wrażenie zrobiło, jak Jarosław Kaczyński powiedział o swoim bracie. Uczciwy człowiek. To jest dla mnie, nie wiem, najważniejsza rzecz. Przynajmniej bardzo się jakby wzruszyłem i uważam, że to jest niezwykłe właśnie i takich ludzi powinniśmy mieć. Jeżeli będą nami rządzić uczciwi ludzie, to Polska będzie się rozwijać. Jakby podziękować panu Tadeuszowi, że państwo tu jesteście, Klubowi Gazety Polskiej i parę słów powiedzieć jeszcze o Lechu Kaczyńskim. On był 12, panie Tadeuszu, maja 2009 roku tu w Tarnobrzegu, czyli to jest jakby rocznica. Państwo swoim filmem uświetniliście jakby to. I jeszcze ważna rzecz, Lech Kaczyński jest honorowym obywatelem miasta Tarnobrzega, a w tej chwili rządzi nami lewicowo-liberalna koalicja, więc dla nich to nie ma żadnego znaczenia, ale warto pamiętać. Jeszcze też muszę tutaj jakby też, oczywiście chciałem zadać pytanie, ale jeszcze chciałem o Lechu i związkach z Tarnobrzegiem. Lech Kaczyński wtedy, kiedy miał tu być, 12, miał uroczyście odsłonić, trudno powiedzieć odsłonić, bo tu mamy potężne wielkie jezioro, tam 455 hektarów, to jest dawna kopalnia siarki, największe jak gdyby wyrobisko zalane i wtedy to już było zalane całkowicie to jezioro i Lech Kaczyński miał symbolicznie jakby zamknąć, to był zaproszony tam do kopalni. I była to rzecz niezwykła, to jest a propos właśnie tego krzesła i jak traktowano Lecha Kaczyńskiego. Zmieniono cały zarząd kopalni, wyrzucono tych ludzi, nowy zarząd już oczywiście powiedział, że Lech Kaczyński nie może przyjechać. Wtedy tam wiceministrem skarbu był, to był poseł z PSL-u, tak? Poseł Bury, tak? Który tak jakby tutaj mówił o tym. Także to było bardzo, bardzo przykre i w tej chwili byśmy mieli no, tak, no, prezydenta, który odsłonił to, jakby zaczął to wspaniałe to jezioro. I pozwólcie, jeśli może przedłużam, ale jeszcze chciałem powiedzieć o Lechu Kaczyńskim, bo jaki tutaj ma związek z naszym rejonem. Tu niedaleko jest zamek w Baranowie, piękny renesansowy zamek. W latach tam 2006-2008, jak miałem możliwość i pracowałem dla Agencji Rozwoju Przemysłu, byłem doradcą prezesa, myśmy wtedy Zrekonstruowali kaplicę secesyjną. Lech Kaczyński nie mógł wtedy przyjechał, ale był wtedy jego doradca, profesor Legutko. Przepiękny, przepiękny list. Naprawdę, jeżeli Państwo będziecie kiedyś jeszcze robić jakieś materiały o Lechu Kaczyńskim, warto jego właśnie miłość do polskiej kultury, do ojczyzny, warto wrócić do tego. I jeszcze jedna sprawa. Tak samo wtedy rekonstruowaliśmy kaplicę zamku w Krasiczynie. I tu był niezwykły moment, ponieważ to była jesień 2007 roku. Wtedy to była to XVII-wieczna przepiękna kaplica w Baszcie Boskiej w zamku Krasiczynie. I Lech Kaczyński, kiedy przyjechał, poprosił o spowiedź wtedy, przed samą uroczystością. To też jest bardzo ważne w jego życiu. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale wtedy jak oglądałem transmisję z Placu Zwycięstwa tej żałobnej, to arcybiskup chyba Michalik nawet wspomniał chyba o tym, że, tylko nie powiedział dokładnie, że to miało było miejsce w Krasiczynie przed konsekracją kaplicy. Także to też świadczy o Lechu Kaczyńskim, jakim był człowiekiem. To zawsze mi w pamięci zostanie. Także jeszcze będę chciał zadać pytania, ale może innym pozwolę i potem jeszcze zadam.
Czy są jeszcze jakieś pytania od Państwa? Proszę bardzo.
No ja chciałem tylko podziękować za ten film, ponieważ jest to film no piękny. Piękny dlatego, że jest taką kwintesencją dla wszystkich zwykłych, normalnych ludzi tego, co Lech Kaczyński dokonał. I on dotrze, bo prawdopodobnie opracowań naukowych, grubych ksiąg jest już sporo i będzie jeszcze cała masa i przeczytają ją ich nieliczni. Natomiast poprzez ten film sądzę, że coraz więcej Polaków zobaczy, jak to rzeczywiście było. I tutaj do tego jeszcze, co kolega powiedział, bo w tym filmie te słowa Lecha Kaczyńskiego, no coś, co tak jakby intuicyjnie zawsze żeśmy wyczuwali, że tak jest, czy powinno być. Ale nie tylko, że był uczciwy, tylko że w polityce może rządzić prosty, uczciwy człowiek. I że to się zdarza, że polityka nie musi być brudna. To jest takie przesłanie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. A ja może jeszcze tylko Państwu dam taką informację aktualną. Klub Gazety Polskiej rozpoczął Niedawno, bo 2 tygodnie temu, działania zmierzające do wydania medalu poświęconego postaci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Zamierzamy już uzyskać pełną formę jego, możliwą do